Pewna kobieta widzi ochroniarza siedzącego na podłodze i mówi: dlaczego jesz siedząc na podłodze? Usiądź przy stole. Ochroniarz odpowiada: nie, proszę pani, zjem tutaj na podłodze. Kobieta mówi: kazałam postawić ten stół dla wszystkich, więc usiądź wygodnie i zjedz. Ochroniarz odpowiada: nie pozwalają mi. Mówią, żebym jadł siedząc na podłodze. Kobieta pyta: kto ci nie pozwala? W tym momencie niegrzeczna dziewczyna odpowiada: my nie pozwalamy, tacy ludzie nie mogą jeść razem z nami. Nigdy bym z nim nie usiadła. Druga niegrzeczna dziewczyna dodaje: on jest ochroniarzem, już pozwoliłyśmy mu jeść pod klimatyzatorem, ale teraz nie może jeść przy tym stole. Kobieta odpowiada: to nie wy podejmujecie takie decyzje, to jest moje biuro, tutaj ja decyduję. Ten stół został postawiony dla wszystkich, wszyscy mogą przy nim jeść. Niegrzeczna dziewczyna mówi: jesteśmy tutaj pracownicami, jemy i siedzimy tutaj. Jeśli ten ochroniarz usiądzie z nami, to jaki będziemy mieć szacunek? On nie ma statusu, by tu jeść. Kobieta odpowiada: jeśli on nie ma statusu, żeby jeść z wami, to wy też nie macie statusu, żeby jeść ze mną. Czasami, gdy wszyscy razem jedzą obiad, siadacie ze mną. Czy ja wam tego zabraniam? Nie robię między nikim różnicy. Druga niegrzeczna dziewczyna mówi: porównuje nas pani do ochroniarza? My jesteśmy pracownicami, a on to tylko ochroniarz. Kobieta odpowiada: dlaczego miałabym nie porównać? Tak jak wy tutaj pracujecie, on też pracuje. Ma pełne prawo jeść przy tym stole. Jeśli wy nie siedzicie na podłodze, on też nie będzie. Chcę zobaczyć, kto mu zabroni. I mówi do ochroniarza: wstań i usiądź przy stole, żeby zjeść. Ochroniarz bierze swoje jedzenie i siada przy stole. Kobieta mówi: nikt ci nie zabroni. Od teraz codziennie będziesz jadł tutaj. Ochroniarz wstaje i dziękuje pani, mówiąc: nigdy nie myślałem, że zjem przy tym stole. Zawsze jadłem na podłodze, nawet zimnej wody nie pozwalali mi pić. Mówili, żebym pił gorącą wodę na zewnątrz. Kobieta odpowiada: nie martw się, od teraz nikt ci nie zabroni. Możesz pić zimną wodę. Jeśli ktoś ci zabroni, daj mi znać. Ochroniarz mówi: dobrze, proszę pani. Kobieta odpowiada: a teraz usiądź i jedz. A wy wszyscy dobrze słuchajcie, nikt mu nie zabroni. Jeśli macie z tym problem, możecie jeść gdzie indziej. A jeśli nadal macie problem, możecie odejść stąd. Znajdą się inni pracownicy. Zapamiętajcie to i nie popełniajcie tego błędu ponownie. Kobieta odchodzi, a wszyscy zaczynają jeść. Zawsze powinniśmy szanować naszych ochroniarzy i pracowników domowych. Co sądzisz o tej kobiecie? Polub film i zostaw swoją opinię w komentarzach. Dziękujemy.